Hej, w dzisiejszym nagraniu odpowiemy sobie na pytanie, jak poprawnie używać niemieckiego słowa in, które w zależności od kontekstu może znaczyć albo do, jak na przykład w zdaniu Ich gehe in die Stadt, idę do miasta, albo w, jak w zdaniu Ich bin in der Stadt, jestem w mieście. Dlatego dzisiaj dowiemy się nie tylko, jak poprawnie i kiedy używać słowa in w znaczeniu do, ale też powiemy sobie, jak odróżnić in znaczące do od in znaczącego w. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środy uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. W języku niemieckim kilka różnych słów możemy przetłumaczyć jako polskie do lub w. Te słowa to in, zu, auf, nach i an. I to, którego z tych słów użyjemy do tego właśnie, żeby przekazać polskie do lub w, na dobrą sprawę zależy przede wszystkim od celu na przykład naszej podróży, czyli od miejsca, do którego idziemy lub w którym się znajdujemy. To nagranie jest częścią miniserii, w której wyjaśniam właśnie poprawne użycie tych różnych słów, które na polski możemy przetłumaczyć na do. W poprzednim nagraniu mówiłem o słowie nach, w tym nagraniu opowiem Ci o słowie in, a w następnych nagraniach poznamy pozostałe słowa. Dlatego jeżeli ten temat Cię interesuje, na moim kanale znajdziesz więcej informacji odnośnie tych słów. Przejdźmy już jednak do słowa in. Słowa in w znaczeniu do albo w używamy wtedy, kiedy nasza podróż kończy się we wnętrzu jakiegoś miejsca. Na przykład Ich gehe ins Restaurant, idę do restauracji, oznacza, że moja podróż, moja droga skończy się we wnętrzu budynku, we wnętrzu restauracji. Ich gehe in den Laden, idę do sklepu, znowu będzie oznaczało, że moja droga skończy się we wnętrzu sklepu, we wnętrzu budynku. Tak samo powiemy na przykład ich gehe ins Theater, idę do teatru, ich gehe ins Konzert, idę na koncert, z tego względu, że koncerty zazwyczaj były we wnętrzach budynku.
Powiemy też ich gehe in die Fabrik, idę do fabryki, bo znowu moja droga skończy się we wnętrzu budynku fabryki. Ich gehe in die Schule, idę do szkoły i znowu dlatego, że moja podróż skończy się we wnętrzu budynku szkoły. Ich gehe in das Büro, idę do biura. I dlatego znowu użyjemy słowa in, bo moja podróż skończy się we wnętrzu biura. Słowa in użyjemy też na przykład ze słowami park, park i Garten, ogród. Ich gehe in den Park, idę do parku. Ich gehe in den Garten, idę na ogród. I w tych zdaniach używamy słowa in, bo idea jest taka, że jak idę do parku, to moja podróż skończy się jakby we wnętrzu parku. Będę przez ten park otoczony. Tak samo w przypadku ogrodu. Używamy in, bo znowu idea jest taka, że jak pójdę na ten ogród, in den Garten, to będę otoczony przez ogród, czyli będę, można by powiedzieć, we wnętrzu ogrodu. Słowa in używamy też z takimi słowami jak Gebirge albo Berge, czyli góry, Straße, ulica, Stadt, miasto i Ausland, zagranica. Powiemy więc ich fahre ins Gebirge, jadę w góry. Er arbeitet in der Karlstraße. On pracuje na ulicy Karla. I teraz jeżeli zastanawiacie się, dlaczego słowa in używamy w przypadku gór albo w przypadku zagranicy, czy też ulicy, już Wam na to pytanie odpowiadam. Tutaj użycie tego słowa in jest nieco bardziej idiomatyczne, to znaczy nie do końca jakby gramatycznie może logiczne, ale tak po prostu się po niemiecku mówi. Dlatego jeżeli chcecie mówić po niemiecku poprawnie, chcecie powiedzieć poprawnie po niemiecku, na przykład jadę za granicę, nauczcie się całego krótkiego zdania ich fahre ins Ausland, jadę za granicę, bo tak po prostu po niemiecku się mówi. Przy czym w większości przypadków słowo in będzie oznaczało to, że moja podróż kończy się właśnie we wnętrzu jakiegoś budynku. Tak jak wspomniałem, słowo in może znaczyć do albo w, w zależności od kontekstu.
Odpowiedzmy sobie więc teraz na pytanie, kiedy znaczy do. Słowo in znaczy do w zdaniach, w których mamy takie słowa jak ich fahre, jadę, ich fahre in, jadę do, ich gehe in, idę do i ich fliege in, czyli lecę do. Bo te słowa oznaczają ruch, a ruch zazwyczaj mamy do jakiegoś miejsca. Czyli to jest pierwszy element, który warto zapamiętać. Drugim elementem jest to, że kiedy in znaczy do, wtedy łączy się z akuzatywem. Co to oznacza? Oznacza to, że kiedy jakieś słowo, czyli na przykład ten cel naszej podróży jest rodzaju męskiego, na przykład der Park, wtedy po in der zmieni się w den, czyli powiemy ich gehe in den Park, idę do parku. Z kolei kiedy słowo jest rodzaju nijakiego, na przykład das Büro lub rodzaju żeńskiego, na przykład die Schule, nic się nie zmieni, czyli powiemy ich gehe in das Büro, idę do biura. W skrócie in das to ins, często w mowie właśnie powiemy ich gehe ins Büro, idę do biura, lub też ich gehe in die Schule, idę do szkoły. Czyli kiedy in znaczy do, łączy się ze słowami dotyczącymi ruchu, fliegen lecieć, gehen chodzić, fahren jeździć i po tym słowie in mamy akuzatyw, czyli der zmienia się na den, a das i die się nie zmienia. Z kolei, kiedy słowo in znaczy w, łączy się ze słowami takimi jak ich wohne, mieszkam, albo ich lebe, żyję in, w, ich arbeite in, pracuję w, czy ich bin in, jestem w. To jest pierwszy element. Po drugie, kiedy in znaczy w, łączy się z datywem. Co to oznacza? Kiedy miejsce, w którym się znajdujemy, jest rodzaju męskiego, na przykład der Park, albo rodzaju nijakiego, na przykład das Büro, to das zmieni się na dem. W związku z tym powiemy ich bin in dem Park, jestem w parku, albo ich bin in dem Büro, jestem w biurze. W skrócie in dem to jest im i bardzo często usłyszymy ich bin im Büro, jestem w biurze, albo ich bin im Park, jestem w parku. Teraz już będziecie wiedzieli, że im to tak naprawdę in dem. Z kolei, kiedy słowo jest rodzaju żeńskiego, na przykład die Schule, to w datywie die zmieni się na der i powiemy ich bin in der Schule, jestem w szkole.
Czyli in znaczy w wtedy, kiedy łączy się z takimi słowami jak ich wohne, ich lebe, czyli mieszkam, ich bin, jestem, czy ich arbeite, pracuję, czyli ze wszystkimi słowami, w których nie ma ruchu, ale raczej znajdowanie się w jakimś miejscu. Po drugie, in znaczy w, kiedy łączy się z datywem, czyli die zmieni się na der, a das i der zmieni się na dem. Porównajmy teraz sobie zdania, w których in raz będzie znaczyło do, a innym razem będzie znaczyło w. Ich gehe in den Garten, idę do ogrodu, ale ich bin in dem Garten, jestem w ogrodzie. W skrócie ich bin im Garten. Zobaczmy kolejne zdanie. Ich gehe in das Büro. Idę do biura. W skrócie in das skraca się do ins. Ich gehe ins Büro, idę do biura. I ich bin in dem Büro. Jestem w biurze. In dem skraca się do im. Ich bin im Büro, możemy też powiedzieć. Jestem w biurze. I ich gehe in die Schule, idę do szkoły i ich bin in der Schule. Jestem w szkole. I to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze nagranie. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w 3 językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagranie audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się 6 języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy. Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.